Wyróżnikiem Akademii Marki jest to, że z każdą z uczestniczek pracujemy indywidualnie, co daje niesamowite efekty.
Dziękuję za Akademię Marki. Dzięki niej miałam ekstremalnie profesjonalną sesję fotograficzną, która pokazała mnie, mi zupełnie inaczej.
Dzięki rozwijalni zaczęłam wychodzić ze strefy komfortu, poczułam się pewnie, a przede wszystkim też zrozumiałam, że mój biznes ma być prawdziwy, ma być skierowany do prawdziwych ludzi, a nie ma być idealny, co pozwoliło mi na szersze, szybsze i częstsze działania.
Dzięki konsultacjom z Asią Bogielczyk nabrałam pewności w robieniu rolek, tworzeniu relacji, przygotowaniu postów i ogólnie przekonałam się do Instagrama. Jestem też pod ogromnym wrażeniem sesji fotograficznej. Otworzyłam się na siebie i zobaczyłam siebie, jakiej do tej pory nie znałam.
Dzięki konsultacjom z Instagrama, które prowadziłam w ramach Akademii Marki, dziewczyny wyszły ze swojej strefy komfortu, uporządkowały swoje biogramy na Instagramie, uporządkowały instafeedy, zaczęły nagrywać rolki, stories i dzięki temu już pozyskują pierwszych klientów z Instagrama.
Otworzyłam się na social media, założyłam Instagrama i przede wszystkim zaczęłam umieszczać relacje. I to jest mega, bo pokazuje po prostu mój prawdziwy świat i mnie prawdziwą.
Otwarcie na media, otwarcie na siebie, założenie Facebooka. Jestem wdzięczna za naprawdę dużo rzeczy.
Bardzo, bardzo podziękować za ogromną dawkę inspiracji, za burzę mózgów, za nowe właściwie życie fanpage'a.
Wszystkim z Instagrama, którego do tej pory nie używałam. Sądzę, że najfajniejszą taką wisienką na torcie są zdjęcia, które zyskamy po sesji z Patrycją.
Dzięki Akademii Marki Osobistej każda z uczestniczek przeszła sesję fotograficzną i każda przeszła metamorfozę. I dzięki temu mają super piękny content do działania na social mediach, do tworzenia postów. Najważniejsze, każda spojrzała na siebie też innymi oczami i zobaczyły, że mogą więcej i wyglądają naprawdę super.